To siema w kolejnym odcinku, w którym robimy nadal misje poboczne, bo trzeba zabić festiwal zabijania. Robimy misje poboczne. Ostatnio właśnie blokowaliśmy tego szybko konia. Oczywiście to jest czerwony, bo szybciej jeździ. Tak jest zapisane w gwiazdach. Którą by tą misję wybrać? To na samej północy. Kończyliśmy wątek z tym raperem. Naszym, co? Tak będziemy go roboczo nazywali. Pasują do siebie, nie? Dawaj, no i ojoj. Niszczy się. Jakby za wandalizm i kurwa policja tu przyszła, to było trochę głupio. Czy mamy, znaczy głupio, z czym mamy władzę, panie problemie? Wiedziałem, że przyjdziesz. Masz w oczach coś takiego, co mówi i jestem dobry w zabijaniu ludzi. Lubię pieniądze i szukam kłopotów. Wow, moje oczy plotą więcej niż ja sam. To powiesz na przygodę z handlem ziołem. Kiedyś się próbowała własnego interesu, to jakie zjarane oczy ma. Czyli masz doświadczenie? Dobrze. I nie muszę ci tłumaczyć wszystkiego jak niektórym matołom. Tu masz listę klientów, którzy zapłacili za zamówienia. Po wykonaniu roboty zniszcz wóz, zapach zioła nie da się usunąć. Kiedy tu wróci, dostaniesz karę. Kasę. Pamiętaj tylko, że jak inni będą odlatywać, ty lepiej trzymaj się nisko. Taki poetycko. No sam się nawinął, panie władzo. Sam się nawinął, dziękuję, że rozumiesz. Unikaj straży, okej. Daleko to jest? Łe, ty rzeczywiście. Trzeba takimi krami potajemnymi, żeby nas jak najmniejsze szanse na jakiegoś tutaj rycerza spotkać po drodze. No będę mówił policję, bo no to jest tutejsza policja, wiadomo. No jeszcze się kurwa trzeba naćpać przy okazji. Oprócz ty nie naćpał. To jest gagatek. O, darmowa zbroja na cmentarzu. Czemu na cmentarzu jest zbroja? Chociaż wygląda to, jakby na konia była. Taki model po prostu. Pełny pancerz, zajebiście. Pomylą się, że jestem jednym z nich, nie? Tutaj broniłem bitwy pod Grunwaldem. Przecież to jest XIII wiek, z tego co skumałem po osiągnięciu. No więc takich 200 lat brakuje. 200, 100 zależy, kiedy się dzieje ta akcja. Ładnie.
No jak tu wjechać do miasta, żeby straż nie zauważyła? A tutaj jest, bo tu wcześniej... Tu było. Tu jest władza, więc tutaj ominiemy, jednak wrócimy. Przy okazji rozwalając cały targ, tak żeby policja była jak najmniejsza szansa, że zwróci na nas uwagę oczywiście. Pyk. Kurwa, policja stoi wokół tego typa. Tak ma być? Myślałem, że spizgany jest ten chłop, ale no dobra, spokojnie. Hej, ty, co to za zapach? Stój! Z głupości, okej. Przemyślano, od razu tu mamy. O, tylko jedna gwiazdka. Hej! Nej, no kurwa, no to tak nie powinno działać. Powinien mieć jakieś immunity na chwilę chociaż. Dawaj, jajaj, to trzeba rondo zrobić. No już dwie gwiazdki, zajebiście. Przecież to teraz nie ma jak uciec w sumie, bo cały czas się będą za nami pojawiać. Nawet jak pościg zgubię. No tak bez sensu teraz będzie. Na szczęście uderzasz w... co? Auto. Kurwa, klasik, klasik, ale przynajmniej zgubiłem policję, tak? Tak. I trzeba inaczej tam podjechać. Bla, bla, bla. Wsiadaj na tego konika i lecimy. Ja mój szybko nie zniknął. Ej, szkoda, szkoda. Taki czerwoniutki. Na główną drogę wjechać? No spróbujemy, nie? No jeszcze będziemy omijać policję, bo mamy ją na minimapie. Ten tutaj już tu buszuje. No on coś czuje. To nie zioło, nie? Dobra, tędy. Trzeba jeszcze tutaj bardziej jechać. No i o, tu jakiś domek. Jakieś krasnoludy. Zbroję się przygarnie znowu. Klasik się przyda, na pewno się przyda. Będzie jakaś klepka na tej misji. No jestem przekonany, że jakiś klient się oburzy, że ma zapłacić. I będzie trzeba mu wyjaśnić parę spraw, jak to w tym świecie bywa. Szczególnie, że to jest średniowiecze. No i cyk, cyk. Cyk. Trzeba tam jakoś wjechać, żeby ominąć strażę.
Tędy? Tak, może tak. O. Zajebiście, ominęliśmy. Jo, mój człowiek, ty dobro czuć na kilometr. 200 sztuk złota. Zajmij się dziełem, uniknij straży. Gdzie teraz? Jesteśmy takim kurierem. No miejskich ziomy. O kurwa. Już się tu pojawiają. Już tu ktoś podkablował. Czy no tam było coś czuć? Coś czuć, bla bla bla. A teraz zostaw lajka, jak ci pokazuję tutaj. Animacja. Śledzi mnie, śledzi mnie. Zniknęło, okej, okej. Teraz tu za nim będziemy jechali, bo raczej się nie zrespi drugi obok. Trzeba kombinować trochę, jak tu podejść pod niego. No widzicie, tu też się zrespiła straż. O, księdzu! Bądź błogosławiony, synu, no wiadomo. Dobra, dalej zajmuj się ziołem, uniknij straży, okej. Też mam na drugi koniec podjechać. Może portem? Nie wiem, czy tak nie będzie najszybciej. Paną obiegówkę zrobimy. Obwodnicą się przejedziemy. Bo czy to jest chociaż tędy? No niby główna trasa. Ale się mogą respić, chociaż ta gra pewnie niezależnie od tego, czy to jest główna trasa, czy nie, to i tak się policja ma takie same szanse zrespić. W sumie w Cyberpunku tak było, że był bardzo dziwny system gonienia przez policję, że ona się respiła po prostu i później to naprawiali. Coś takiego było, ale mi to nie przeszkadzało, po prostu. Znaczy przeszkadzało, bo trochę na to narzekałem. Ale i tak wspominam jako jedną z lepszych gier, co grałem. Pomimo, że grałem ją dosłownie w premierę. Tam chyba kilka dni po zacząłem. Ach, ty mój aniele, mój cały świecie, mój rycerzu lśniący zbroi, kocham cię, proszę, zróbmy sobie dzieci. Trzeba nawrótkę. Dalej zajmę się ziołem. Oj. No teraz tak zwany Oxenfurt. A tędy. To tak kontynuując, natrafiłem tylko na jednego takiego buga game break, psującego grę, tak? Nie będę sobie łamał języka. W połączeniu polskiego z angielskim.
I musiałem wczytać rozgrywkę na końcówce już samej. Nie wiem, pół godziny straciłem. Coś tam było z pojazdem, że mi się zbugował i nie mogłem ruszyć, coś takiego. I to wszystko dosłownie. A tak to picobello chodziło. To piękne czasy, gdy miałem nowy komputer. Na najwyższych chodziło, tam oprócz RTX-a, bo aż takiego nie mam. Wybitnego, jak teraz pewnie widzicie, dodaję, jak oglądacie. Ale starcza, nie? Teraz jak przestawiłem na zasilanie na najwyższe, to jest spoko. Ja się tam inaczej dotrzeć, jest drugi most. Okej. Próbujemy tamtym. Tym nie ma co, jak tam stoi. Chociaż może już się już zniknął. Jak nie mam go na polu, znaczy na mapie. Chociaż w sumie musi być pościg, więc raczej musiał trochę dalej odjechać. Bo oni aż tak się nie pojawiają znikąd, jak już jest pościg. Zaraz się okaże, że go nie ma. Nie, no jest. Ty, on tu już szedł. On ma taki patrol, czy co? Tutaj z powrotem sobie leci. Halo? Ej, pierdoło, to nasz teren. Oddaj kasę i zostaw wóz, to może nie wydłubujemy ci oczu. Jesteście zbirami herba? Nie znacie mnie, debile? Hehe, poznamy się już z twoimi hehe wnętrznościami. Hehe, już za chwilę. Ty, mogłem ich w sumie... O kurwa, on mi całą tarczę zdjął. Mogłem się napierdalać z konia. Oj. Ty, nie zabijam go na hita z rozpędu. Ty, policja tam jest, kurwa. Nie mogę za daleko wybiegać. Spoko. No i wracamy na wóz. Ty, zniknęli. Uj. Dobra, nie załapałem się, nie załapałem. To jakiś magnacik. Szlachcic bardziej w sumie. Chociaż czym się różnili magnaci od szlachciców? Szlachcicowie na pewno w Polsce, czy magnaci byli? Nie wiem. Pierdolcie się, jeszcze jak mi zioło przyklepiecie, nie? No oczywiście, kurwa. No muszę na piechotę teraz uciekać. Bo inaczej mi zioło przyklepią. A tu nie wiem gdzie. O, tu jest pościg. Spoko. No zajebiście schodzi z tego. Teraz mnie już nie znasz. No i git. Chociaż hapeków nie mamy, to moglibyśmy beczki jakieś.
Panie policjancie. Tylko jakaś bazylia. Kurwa, tu akurat jest ziomek. Trzeba poczekać. Dobra, nie pojechał w moją stronę, zajebiście. To ogramy go trochę tak. Bo jesteśmy w centrum tego okręgu. Nie jesteś trochę za stary? Ej, mam 40 i dalej jakimś cudem oddycham. Potrzebuję czegoś, co pomoże mi przetrwać te śmierdzącej noże. W ogóle a propos wieku w średniowieczu, to to jest lekki mit, że ludzie tak żyli 20-40 lat. Owszem, była taka niska dosyć średnia wieku, nie? Tylko po prostu zaniżali ją noworodkowie, bo teraz się na tyle rozwinęła medycyna, jak wiecie, że rzadko który noworodek przeżywa, a wcześniej tylko rzadko który noworodek ginie. A wtedy to było dosyć pospolite, że jakiś sobie niestety umarł i przetrwali najsilniejsi. No. Takie to już czasy, no w sumie w czasie tej dżumy czarnej śmierci to połowa Wielkiej Brytanii umarła. Ogólnie Europa się słabo wtedy trzymała. Palone czasy, nie? Zaparkuj po prostu pod las, pod jakimś laskiem, czy co? Czy mogę na przykład w mieście, ale tak na skraju? No raczej nie. Tutaj jest park. Może uznają to jako dzicz. Jestem ciekaw jak... Aha, to jest dzicz. No okej, nie zauważyłem tej kropki. No ten policjant to jest... Że się utopił. Tutaj kurwa udało się pominąć. No mogliby uznać, że to jest dzicz już, nie? No tutaj zgarniemy kwiatki. Wcześniej to nie działało, co nie? W ogóle jestem ciekaw, czy się lekko wstawimy, jak spalimy ten wóz. To jest jedna gra, nie? To być różnie. Jakby tu nam policja wyjechała, no właśnie, to znowu będzie trzeba taką obiegówę. Bombsite'u A na B. Wszystkie te kwiatki można zaliczyć. A jaki czeka. Chudra ta.
Zniszcz wóz, a nie miałem go spalić? Czekaj, tylko zniszczę wóz. Przecież ja swój wóz zniszczę, stary. Kurwa, skąd? Przecież na uboczu go zajebałem. Ty, no miałem spalić. Ty, pod którym to się zmieniało? Zadanie, zmiana, kontrol. Dobra, pod kontrolem. Chyba. No. Ty, no ile można w to bić, stary? W wolnej chwili będę musiał wrócić do zielarza. Wystarczyło konia zabić, to jako zniszczenie wozu. Jaka ta gra jest brutalna. I się żegnamy w tym momencie. Siema.